Mamy dziś przed sobą dokument, który, no wiesz, na pierwszy rzut oka wygląda jak biurokratyczny koszmar. Kilkadziesiąt stron poprawek do projektu budżetu. Ale w rzeczywistości to jest, jakby to ująć, mapa prowadząca do ukrytego skarbu. Ktoś twierdzi, że w budżecie Powiatu Ostródzkiego na rok 2026 znalazł ponad 2 miliony 300 tysięcy złotych, które, no, leżą na widoku. Naszym zadaniem jest dzisiaj wcielić się w rolę takich finansowych detektywów i po prostu prześledzić ten trop. Zobaczymy, skąd te pieniądze pochodzą i dokąd, zdaniem autora, radnego Piotra Kołodziejskiego, powinny trafić.
Wiesz, to jest fascynująca historia, bo tu nie chodzi o to, żeby zwiększyć dług czy podnieść podatki. Mówimy o takiej grze o sumie zerowej. Autor tej propozycji mówi wprost. Nie chce ani złotówki więcej, chce tylko zabrać pieniądze z jednego miejsca i przenieść je w inne. Więc to, co analizujemy, to nie jest zwykła księgowość. To jest otwarte rzucenie rękawicy obecnemu zarządowi powiatu. To jest kwestionowanie jego priorytetów, a wszystko to przy użyciu jego własnych oficjalnych danych finansowych.
Dobrze, to wejdźmy w szczegóły. Skoro mamy ten, powiedzmy, skarb ponad 2,3 miliona złotych, to zobaczmy, na co autor chce go przeznaczyć. Jaka jest jego wizja lepszego powiatu? Dokument dzieli te wydatki na kilka głównych kategorii. Sport, drogi, wsparcie dla organizacji pozarządowych. Od czego zaczniemy?
Zacznijmy od poprawki, która ma chyba największy ładunek emocjonalny. To nie są suche liczby, to jest historia. Chodzi o budowę boiska wielofunkcjonalnego przy domach dziecka w Morągu. Mieszka tam 58 dzieci i młodzieży. Ale kluczowy jest kontekst. W uzasadnieniu czytamy, że w 2023 roku zarząd powiatu sprzedał deweloperowi ponad 2 hektary ziemi, która należała do tej placówki. Zarobił na tym ponad 3,7 miliona złotych.
I rozumiem, że w zamian coś obiecano.
No dokładnie. W zamian starosta publicznie obiecał wychowankom trzy rzeczy. Nowego busa, termomodernizację budynku i właśnie to boisko. I tu wiesz, zaczyna się cała narracja. Dokument wskazuje, że bus co prawda kupiono, ale z dużym opóźnieniem, bo w międzyczasie priorytetem okazał się zakup nowej limuzyny dla starosty. Projekt termomodernizacji z kolei mocno okrojono. A boisko?
Nie powstało w ogóle.
Dokładnie. Teraz radny proponuje, by wygospodarować na nie 800 tysięcy złotych, powołując się na aktualny kosztorys z tego roku.
Czyli to nie jest tylko propozycja wydatku, to jest próba wyegzekwowania publicznej obietnicy złożonej dzieciom. To jest niezwykle mocny argument na otwarcie. Ale 800 tysięcy to spora kwota. Największy kawałek tego tortu, ponad 1,4 miliona złotych, ma pójść na coś o wiele bardziej przyziemnego, na drogi.
Tak, ale tu jest haczyk, który pokazuje całą strategię.
Jak się przyjrzymy tym propozycjom, to okaże się, że większość tych pieniędzy nie jest przeznaczona na wylanie asfaltu czy postawienie znaku. One mają pójść na wykonanie dokumentacji projektowej.
Czekaj, czyli plan zakłada wydanie ponad miliona złotych na same papiery? Dlaczego to miałoby być priorytetem, a nie załatanie chociaż jednej dziurawej drogi tu i teraz? To może wydawać się wyborcom trochę, no, abstrakcyjne.
To jest właśnie klasyczna strategia wydaj trochę, żeby zyskać dużo. W uzasadnieniach tych poprawek wciąż powraca ten sam argument. Bez gotowej dokumentacji technicznej powiat nie może się ubiegać o znacznie większe środki zewnętrzne z Unii Europejskiej czy z programów rządowych. To jest jak z budową domu. No, nie dostaniesz kredytu w banku, jeśli przyjdziesz z samym marzeniem, prawda? Musisz mieć gotowy, profesjonalny projekt. Ta dokumentacja to właśnie taki projekt, który otwiera drzwi do wielomilionowych inwestycji. To jest inwestycja w przyszłość.
Rozumiem. Czyli to jest kupowanie planów, żeby móc później zbudować, powiedzmy, pałac. A czy są jakieś konkretne przykłady, które pokazują, o jakie drogi chodzi? Żeby to nie była tylko dokumentacja, ale coś, co ludzie znają.
Oczywiście, i te przykłady są dobrane bardzo zmyślnie. Weźmy drogę Samin-Stębark. W dokumencie jest określona jako strategiczna.
Strategiczna. Dlaczego?
Bo prowadzi prosto na pola bitwy pod Grunwaldem, a te co roku odwiedzają setki tysięcy turystów. Argument jest prosty. Stan tej drogi to wizytówka nie tylko powiatu, ale i Polski. Jej remont ma znaczenie ponadlokalne.
Okej, a inny przykład?
Droga Wielki Dwór Jarnołtowo. Tutaj argumentacja jest jakby podwójna. Po pierwsze, pragmatyczna. Bezpieczeństwo. Tą drogą do szkoły chodzi prawie 150 dzieci. A po drugie, historyczna i marketingowa. W Jarnołtowie przez jakiś czas mieszkał filozof Immanuel Kant. To jest dziedzictwo, które można wykorzystać do promocji regionu, ale no trudno zapraszać turystów, żeby jechali po dziurach.
Czyli mamy tu potrójną argumentację. Bezpieczeństwo mieszkańców, potencjał turystyczny i dziedzictwo kulturowe. Całkiem sprytne. Widzę też mniejsze kwoty na dotacje dla organizacji pozarządowych.
Tak, to dopełnia obrazu. Z jednej strony mamy twarde, wielkie inwestycje w infrastrukturę, a z drugiej wsparcie dla takich miękkich działań społecznych, na promocję zdrowia, na wsparcie honorowego krwiodawstwa, na sport dla dzieci i młodzieży. To pokazuje, że ta wizja nie jest jednowymiarowa. Obejmuje zarówno beton, jak i kapitał społeczny.
Okej, wizja jest ambitna i spójna, ale każda wizja jest tylko listem życzeń, dopóki nie znajdą się na nią pieniądze. I tu dochodzimy do najciekawszej i pewnie najbardziej kontrowersyjnej części naszej detektywistycznej pracy. Skąd autor propozycji chce wziąć te ponad 2,3 miliona złotych?
Prześledźmy ten pieniądz do jego źródła.
Tu właśnie widać całą metodologię. I ona jest stosowana z żelazną konsekwencją. Radny wziął na warsztat oficjalne sprawozdanie z wykonania budżetu powiatu na koniec trzeciego kwartału, czyli na 30 września 2025 roku. I jego rozumowanie jest proste.
Pozwól, że spróbuję to streścić, żeby każdy zrozumiał. Jego argumentacja brzmi mniej więcej tak. Drogi urzędzie, w budżecie na ten rok zaplanowaliście sobie 100 tysięcy złotych na, powiedzmy, materiały biurowe. Minęło 9 z 12 miesięcy, a wy wydaliście z tego tylko 5 tysięcy. To dowód, że nie potrzebujecie tych pieniędzy. W przyszłym roku dam wam 10 tysięcy, a resztę zabieram na drogi. Czy to jest aż tak proste?
Właśnie na tym to polega. I to jest siła tej argumentacji. Jest brutalnie prosta i oparta na oficjalnych liczbach samego urzędu. Oczywiście, jak zaraz zobaczymy, on nie tnie wszystkiego do zera. Zazwyczaj zostawia pewien bufor, na przykład 10% na wzrost cen, ale sedno jest dokładnie takie.
No dobrze, ale od razu nasuwa mi się pytanie. Czy taka metoda jest w 100% uczciwa? Czy zarząd powiatu nie mógłby odpowiedzieć spokojnie, największy wydatek z tej puli mamy zaplanowany na grudzień i wtedy wydamy całą resztę? To wygląda na sprytny, ale potencjalnie mylący sposób na znalezienie oszczędności.
I to jest doskonałe pytanie. To jest główna linia obrony, jakiej można by się spodziewać ze strony zarządu. Mówiliby o specyfice wydatków, o płatnościach jednorazowych na koniec roku, o cykliczności. To jest słaby punkt tej metodologii, jasne. Jednak jej siłą jest skala. Autor stosuje ją do kilkudziesięciu różnych pozycji budżetowych. Wybiera te, które wydają się najbardziej rozdęte i gdzie argument o wielkim wydatku w grudniu jest, najmniej prawdopodobny.
Zobaczmy więc, gdzie ten jego finansowy skalpel tnie najgłębiej. Od czego zaczyna?
Zaczyna symbolicznie od samej góry, czyli od Rady Powiatu. Proponuje cięcia w dietach radnych. Ale ciekawsze są mniejsze, bardziej obrazowe przykłady. Poprawka 14. Zakup materiałów i wyposażenia dla Rady. Plan na 2025 rok to 10 tysięcy złotych. Przez 9 miesięcy wydano 240 złotych. Propozycja na przyszły rok? 1000 złotych. Albo poprawka 15. Zakup środków żywności. Plan? 5 tysięcy. Propozycja? 1,5 tysiąca? Z dosadną sugestią w uzasadnieniu, by ograniczyć się do kawy, herbaty i wody mineralnej.
Czyli w skrócie, mniej ciastek i gadżetów na spotkaniach rady, więcej pieniędzy na realne potrzeby. To się z pewnością spodoba wyborcom. Ale to są drobne.
Gdzie są te prawdziwe miliony?
Prawdziwe oszczędności, ponad 1,2 miliona złotych, radny znajduje w budżecie samego starostwa powiatowego. I tu cięcia stają się już bardzo, bardzo poważne. Weźmy poprawkę 20. Proponuje obcięcie puli na wynagrodzenia osobowe pracowników o ponad pół miliona złotych.
Pół miliona z pensji to już nie są żarty. Jak on to uzasadnia?
I tu właśnie z dokumentu czysto finansowego przechodzimy w sferę otwartej polityki. W uzasadnieniu czytamy, i to jest cytat, zupełnie zbędny jest wydatek na wynagrodzenie członka etatowego zarządu powiatu Piotra Strzylaka, a to kwota około 200 tysięcy złotych.
Oho, czyli to już nie jest debata o budżecie, to jest polityczna walka na noże. On nie mówi ogólnie, administracja jest zbyt rozbudowana, on wskazuje palcem konkretną osobę, konkretne stanowisko i mówi, praca tego człowieka to strata 200 tysięcy złotych rocznie. To jest niesamowicie bezpośrednie uderzenie.
Właśnie tak. To zmienia cały charakter dyskusji. To już nie jest techniczna analiza wykonania budżetu, tylko fundamentalne pytanie o zasadność istnienia pewnych stanowisk. Inne duże cięcie w starostwie to prawie 280 tysięcy złotych na zakup materiałów i wyposażenia znowu, uzasadnione bardzo niskim wykonaniem planu w poprzednim roku. Metoda jest ta sama, ale kwoty są znacznie większe.
Kolejny cel to, jak widzę, promocja. Tutaj cięcia przekraczają 280 tysięcy złotych.
Tak, i tu znowu kwestionuje się nie tylko wysokość wydatków, ale ich sens. Autor wskazuje wprost, co uważa za nieracjonalne. Wydawanie kolejnego kalendarza ściennego, nowego informatora o powiecie czy płatne publikacje w mediach. On zadaje pytanie, czy te działania naprawdę promują powiat i przynoszą korzyść mieszkańcom, czy są raczej formą autopromocji władz za publiczne pieniądze.
I tu dochodzimy do przykładu, który jest chyba najlepszym podsumowaniem całej tej filozofii. Poprawka numer 50 proponuje usunięcie w całości wydatków w wysokości 380 tysięcy złotych. Na co miały pójść te pieniądze?
Na remont parkingu przed budynkiem starostwa. A uzasadnienie jest krótkie i dosadne. Cytuję. W kontekście potrzeb mieszkańców, zwłaszcza w zakresie infrastruktury drogowej, ten wydatek absolutnie nie zasługuje na uwzględnienie. To jest idealne zderzenie dwóch światów w jednym punkcie.
To jest genialne w swojej prostocie. Wybór jest symboliczny. Równy parking dla urzędników i ich gości, czy pieniądze na projekty dróg dla tysięcy mieszkańców. I autor tej propozycji mówi jasno, że środki z tego parkingu mają zostać przeniesione właśnie na finansowanie tej dokumentacji drogowej, o której mówiliśmy na początku.
Koło się zamyka. To jest idealne podsumowanie logiki całego tego dokumentu. Przesunięcie funduszy z tego, co można postrzegać jako, powiedzmy, komfort i przywileje administracji.
Na bezpośrednie, namacalne potrzeby mieszkańców.
Tak. Warto dodać, że podobne, choć mniejsze oszczędności są szukane również w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie i Powiatowym Urzędzie Pracy.
Zawsze przy użyciu tej samej konsekwentnej metodyki. To buduje wiarygodność całej propozycji.
Spróbujmy to podsumować. Prześledziliśmy ten finansowy trop, zaczęliśmy od wzruszającej obietnicy złożonej dzieciom z domu dziecka, przeszliśmy przez bardzo strategiczne, długofalowe plany inwestycyjne w drogi, a na końcu dotarliśmy do źródła pieniędzy.
Tak.
Do cięć w dietach, kawie, pensjach i, co najbardziej symboliczne, na parkingu przed urzędem. To jest spójna i bardzo, bardzo logiczna opowieść.
A jeśli spojrzymy na to z szerszej perspektywy, ten dokument to coś więcej. To jest podręcznikowy przykład obywatelskiej, a w tym przypadku radcowskiej, kontroli nad finansami publicznymi. To jest instrukcja, jak używając oficjalnych danych i prostego kalkulatora można rzucić wyzwanie oficjalnej narracji władzy i przedstawić kompletną, alternatywną wizję tego, jak powinny być wydawane nasze wspólne pieniądze. I to rodzi fundamentalne pytanie o to, jak tworzone są budżety. Czy bazują na realnych, dobrze policzonych potrzebach, czy może z przyzwyczajenia zawierają ukryte rezerwy i, tłuszcz, które można by zupełnie inaczej rozdysponować.
I to prowadzi nas do ostatniej prowokującej myśli. Ta szczegółowa analiza budżetu jednego, konkretnego powiatu zmusza do zastanowienia, jakie historie, jakie niezrealizowane obietnice, jakie ukryte oszczędności i jakie alternatywne priorytety kryją się w gąszczu liczb w budżetach naszych własnych miast, gmin i powiatów. I kto ma odwagę, by wziąć do ręki latarkę i zacząć ich szukać?